Rozdział 71. Noe. W imię Boga miłosiernego i litościwego. Zaprawdę, wysłaliśmy Noego do jego ludu. Ostrzegaj twój lud, zanim spadnie na nich kara bolesna. On powiedział: O ludu mój, ja jestem dla was jawnie ostrzegającym. Czcijcie Boga i bójcie się Go. I słuchajcie mnie. On wam przebaczy wasze grzechy i da wam zwłokę do określonego terminu. Lecz kiedy nadejdzie termin Boga, to już nie będzie mógł być opóźniony. O, gdybyście wiedzieli! Powiedział: Panie mój, wzywałem swój lud noc i dzień, lecz moje wezwanie zwiększyło tylko ich oddalenie. Zaprawdę, za każdym razem, kiedy ich wzywałem, abyś Ty im przebaczył, oni wkładali palce do uszu, okrywali się szatami i trwali w uporze i okazywali niezmierną dumę. Następnie wzywałem ich publicznie. Następnie obwieszczałem im jawnie i mówiłem im w wielkiej tajemnicy. Powiedziałem: proście o przebaczenie waszego Pana. Zaprawdę, On jest przebaczający. On spowoduje, iż niebo ześle wam obfity deszcz. On wspomoże was przez bogactwa i synów. On przygotuje dla was ogrody. On przygotuje dla was rzeki. Dlaczego nie spodziewacie się od Boga wielkoduszności? On stworzył was według pewnych stadiów. Czyż nie widzieliście, jak Bóg stworzył 7 niebios nałożonych warstwami? I jak umieścił na nich księżyc jako światło, a słońce uczynił lampą? I Bóg spowodował, iż wyrośliście z ziemi jak rośliny. Ale On sprowadzi was do niej i wyprowadzi znowu niezawodnie. I Bóg uczynił dla was ziemię jako kobierzec, abyście chodzili po niej szerokimi drogami. Powiedział Noe: Panie mój, oni mnie nie posłuchali i poszli za człowiekiem, którego majątek i dzieci tylko powiększyły jego stratę.
Oni knuli wielką chytrość i powiedzieli: nie pozostawiajcie waszych bóstw. Nie pozostawiajcie ani Wadda, ani Suwa, ani Jaguta, ani Jauka, ani Nasra. Oni wprowadzili w błąd wielu. Nie powiększaj w niesprawiedliwych niczego, oprócz zabłądzenia. Z powodu swoich błędów zostali pochłonięci, a potem wprowadzeni do ognia. I nie znaleźli oni, poza Bogiem, żadnych pomocników. I powiedział Noe: Panie mój, nie zostaw na ziemi spośród niewiernych żadnego mieszkańca domostwa. Zaprawdę, jeśli Ty ich zostawisz, to wprowadzą oni w zabłądzenie Twoje sługi i nie zrodzą oni nikogo innego, jak tylko rozpustnika i niewiernego. Panie mój, przebacz mi i moim rodzicom, i temu, kto wchodzi do mego domu jako wierny, i wierzącym mężczyznom i kobietom, a niesprawiedliwym nie powiększaj niczego, jak tylko zgubę.